Siemane maneczko widzowie, jako że święta już naprawdę mega mega blisko, to czas oczywiście na wasz ulubiony challenge. Dziś weźmiemy sobie kilka świątecznych skinów na losowe, no i oczywiście jaki skin nam wypadnie, takim kolorem broni będziemy musieli grać. Pan Dolph to najtrudniejszy challenge i tylko zbieraki, pani świąteczna napastniczka to tylko szare bronie, pan Szóst to tylko zielone, Dziany Jonesy to tylko niebieskie, pani Renia to tylko fioletowe, natomiast Blizabel to tylko mityczne, egzotyczne i legendarne. Ja słyszałem, że każda łapka w górę to jeden prezent więcej pod choinką, więc warto zostawić i strzelać i ryzykować. Do tego do jutra zbieram milion subów, więc będę naprawdę mega wdzięczny, jeżeli klikniecie suba z dzwoneczkiem. Dzięki wielkie. No i oczywiście, jeżeli chcecie mi pomóc całkowicie za darmo, to polecam kodzik manoyek w sklepie Fortnite. Bardzo, bardzo dziękuję. A no i bym zapomniał, jak zawsze, dzisiaj z nami pewien pan. Z Kebciem oczywiście będziemy to robili, więc wpadnijcie do niego, naprawdę polecam. No i co, ja wam wszystkim życzę miłych świąt, udanych świąt, a ja już nie przedłużam, lecimy do meczy.
Elo, elo, witam serdecznie.
Bebsonski! Dzień dobry, pamiętaj tylko szare i temasy. Mam coś!
Mam pompę, mam pompę.
A, mam, mam też typa. Biegnę go pokonać. Mam go! A ty chciałeś mi go ukraść, mi się wydaje.
Nie, to nie ja, to inny, inny, ktoś inny.
Ała! Mam go! Kebciu, dwa kile zdobyłem!
Brawo!
A ja nie grałem przez miesiąc w grę.
Ale Popow!
I mam szarą shotgun.
Trzy dni!
No trzy dni nie grałem, to prawda.
Ale nie, no jak miesiąc.
<laughs> Dzisiaj, jak wiecie już, dobra, nie będę mówił, no robimy losowy świąteczny challenge, bo kochamy święta, kochamy też was. Jesteście super, nie zmieniajcie się. Bardzo was ładnie proszę.
Dokładnie.
Ty. Nie mogę trafić. Trafiłem. Hobo, będziemy mieli Spidermana, szybko, szybko.
Dojeżdżam go, bo ja niczego nie mam. Tu jest.
Nie strzel do niego. No i uciekł.
No i G G. A ty też masz pompę.
No bo już nie mam amunicji w karabinie.
Typo, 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 zero ma. Dwa P ma, dwa P ma.
Gdzie jest?
Tu, tu, tu.
Mam ich ściankę. No weź, przesuń się.
Mam ich w boksie. O kurde.
Mam ich ściankę. osiemdziesiąt sześć mniej.
osiemdziesiąt mniej.
Leż. A, no leży. Drugi minus sto.
Ja pierdzielę.
A ty masz zero H P.
Zero ma. Leży jeden, drugi ma zero.
Na górze wyszedł.
Dwa P ma, dwa P ma. Leży dead!
Brawo! Bebzonski! Do takich właśnie akcji cię zatrudniłem w tej firmie manojkowej.
Typy nas dojeżdżają, typy nas dojeżdżają.
Minus sto jest jeden tutaj, a drugi mnie na górę wchodzi.
O kurde, stary kłopot.
Na górze?
Zabił mnie.
Wiesz, ty mi strollowałeś tamtą?
Jeszcze ty mnie spróbowałeś tą trolką?
Aha.
Ja nie wiem, co się dzieje!
Zabij, no traf!
No nie mogę, nie mam przeładowany, trafiłem go za dziewięćdziesiąt!
Nie wierzę!
Nie wierzę! No, rozwaliliśmy pół budowli tą trolą, co na poniemmitku zużyłeś.
<laughs>
To nie świąteczne było całkiem. Panie i panowie, mityczne i legendarne itemy. Dawaj, gdzie ty? Gdzie, czekaj, co?
No ja mam... Aha.
A.
Aha.
Ja umieram przez siebie.
Bo prezent mam!
Otwieraj ten prezent, bo ja umieram.
Legendarna pompa!
Serio? Tutaj mam kolejnych debyli! Przeżyłem jakimś cudem.
Zapraszam.
Kebciu, musisz, musisz, musisz. Ja tu się nawet nie patyczkuję z tobą.
Leży.
Drugi gdzieś tu biega koło mnie.
Dwa P ma. Dead!
Brawo! Dobra, to teraz jeszcze tylko zdobyć Rocka Johnsona Dwayna.
Mam pompę złoto kolejną!
Naprawdę? Przestań piszczeć, proszę.
Przepraszam.
<laughs> Ale to dawaj tą y, wolną oczywiście wolę.
Nie, nie mam wolnej, dwie szybkie są.
Nie, nie widziałem, że tam ta druga jest wolna.
Ja pierdzielę.
<laughs> No dobra, masz, daj.
A już tak blisko, wszystko by się udało, gdyby yy, nie ten wścibski typ, który się tak wywalił.
Nie ten wścibski dzieciak. A już nie mam amunicji niestety. To na blisko muszę podejść. Bum!
Leży.
<laughs> Łatwo z typy.
E, no chciałem ci to oddać, e.
No ja wiem, ale ja se sam to wziąłem. Po co masz mi oddać, jak możesz sam to wziąć?
No to czemu mówisz, że łatwo z typy?
No dobra, tak sobie powiedziałem tylko. Dwa mityki, jeszcze coś fajnego.
Mnie jeszcze masz, mnie jeszcze masz w zespole.
Wygrywamy to, widzowie. A, no to w ogóle już, ty to jesteś jakiś taki ultra y, przemityczny. Kebab typów mam.
A typy, no.
Jezu, jak to mieli. Ty, jeszcze strefa. Kebciu, przeżywamy to, czy umieramy sobie?
Po dwóch, po dwóch.
Leży.
czterdzieści, nice.
Ty, jego kumpel, jesteś w krzakach.
Walisz jednego, czy nie?
A, mam go! <laughs> Tak, dwóch pokonałem, Kebciu.
Wow, co?
W krzakach się jeden leczył, debil.
Jak?
<gasps> Złoty P G P-mik!
Aha. Mogę coś szybkiego?
No możesz, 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 bo ja mam tego, wiesz, to ty możesz to.
Okej, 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 let's go.
Okej, let's go.
I typy, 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 typy.
Czekaj, Kebciu, bo ja się leczę. Gdzie te typy?
No nie, nie ma czekania.
Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Normalnie dojeżdżaj mnie. Pomocy.
Czekaj, ja tego z dołu biorę.
No pomocy.
No uspokój się, tam mam dwójkę. Jeden leży.
sześćdziesiąt dwa, nice.
Jezu, jakie to jest mocne. Drugi wychodzi na górę, też go robię.
A ty pomożesz Bebzonowi? Albo Bebzon tobie?
Po co jak ja... A kolejni są.
Aha.
Dwójka nas dojeżdża.
Dostał sto dwadzieścia.
Ja muszę się wyleczyć, bo mam zero.
No czekam, czekam. Dwa B mam, leży!
Dobra, ale to nadal, ja sobie jeszcze pięćdziesiątkę walnę.
Dwa B mam!
A.
Pomóż, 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 pomóż. Podnoszą się jak coś.
A gdzie on jest? Czekaj, czekaj. A, ja siebie uleczyłem.
Splash, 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 splash!
Nie mam już, nie mam, nie mam!
Podnieś mnie, podnieś, będzie jeden zajdę, podnoś od razu.
Zostawiać czy leczyć?
Leć do strefy. Albo zostaw, zostaw, zostaw.
Zero mam. Dobra, umieramy sobie chyba.
Ja używam apteki.
Jeden leży. Dobra, ja lecę do strefy.
Leć do strefy, niech się podniosą.
Proszę, daj dolecieć strefko.
On używa apteka, a dla pada.
Nie mam nic.
Ale on używa.
Dobra, dobra, ja żyję.
Typów mam, typów mam!
Dobra, mam killa. Ty wleciałeś w typów.
Nie, no co ty, w ogóle.
A po co?
No ja nie jestem od myślenia.
Nie, może spróbuję ci jakąś kartę wrócić czy coś?
Że masz te... O, a jednak nie.
A. Co robi to? Widziałeś typa?
Nie, nie widziałem.
No typo tam robi edit kursa.
Ach.
Nie jest jeszcze najgorzej, mam trochę popsute bronie w tej grze komputerowej, więc y, dam radę. Zresztą ty chyba nagrałeś odcinek, że one są popsute, co? Wpadnij się do Kebcia i tam jest kozak.
No stary, bo... No bo te bronie są zbyt opisane, to widzisz, patrz teraz, tylko traf. Widziałeś? Minus pięćdziesiąt w sekundę. Jeszcze, jeszcze, daj, zabijesz go, no kurde, co jest z nim? Ja pierdzielę, ty no nie
<laughs> Dobra, to był aktor akurat. <laughs> Lecą za mną.
O kurde. Jak on tego nie padł?
Jak on przeżył? A, to znowu ucieczka.
trzynaście osób, no wygrasz, to masz sześć fragów w ogóle, co jest? Nice. O kurde. <laughs> Gościa drzewo niszczy. Jak oni się budują w ogóle, co jest z tym typem? Ja pierdzielę, miał zero.
O! Głupi manojek! O, Bebzon!
Elo? Co?
Pa, co tu?
Co tu?
Skrzynia taka o.
Ło, oho! I to no typowo, nie?
Mhm. Dobra no. E, wyrzuć to!
Przecież to ty wziąłeś.
A, wyrzuć to! Jako że niebieskie itemy, no to safe jest najlepszym wyborem. Pójdziemy po safe, pójdziemy po Spidermana i będzie...
A pokażesz się mu, czy nie?
A, przepraszam, ja nie wiedziałem, że tak działa.
No i teraz mu widzą.
Co?
O, ty jesteś debil.
<laughs> Ja myślałem, że to jest...
Wow.
Yy, nieważne. Typo! Ale dymy. Kebcio, bo ja sam na dwójkę sobie wleciałem. Chcesz tu przyjść?
No jestem, jestem, właśnie gość ma zero ten na mnie. Zabiłem z kilofa jednego.
Pamiętaj, że też mam zero.
Pozdrawiam was serdecznie.
Ty pięćdziesiąt dostał jeden.
No on jest ostatni, bo jednego zabiłem.
A jeszcze są.
Kolejny team.
Ty no, czemu nie trzymasz tej ściany?
O nie wiem, coś nie postawiło mi. O.
No debyle z nas są totalne.
Patrz strefy! Zabijesz go, masz fraga.
Zabiję go! Ty po na górze się buduje, zabuduj daszek, zabuduj daszek! Nie no, ty jesteś takim kasztanem, uciekam stąd.
Leży!
Brawo.
No fajny launchpad.
No debilu!
<laughs>
Nie, ty jesteś kasztanem, przecież ja umieram, Deklu! Nie no, nienawidzę się! No ja padam, nie no, kebab!
Już się ratuje.
Jesteś, no nie wiem co mam o tobie powiedzieć, gdyby nie to, że są święta, to bym cię zwyzywał.
Widzowie, jak zdenerwować Manojka w trzydzieści sekund, to jest poradnik.
No, być kepciem. To mamy chyba najbardziej basic color, a nie mogę znaleźć nic innego niebieskiego.
Tu masz niebieski, widzisz? A.
O, no i wszystko trafiam, tylko nie niebieskie.
Hm. Wow, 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 co to za build fight? Ale że tak bez zaproszenia tam wchodziłem, Manojku?
No, ty patrz na dole, jeden pa. Ha! Wchodzimy na górkę?
Ty, bo ja jestem już tutaj w boksach u nich.
Minus pięćdziesiąt.
Dobra, edytuję go. No nie w boksie, o kurde, o kurde, jednak zostawiamy go. Ja pierdzielę, zostaw mi przecież nie ma maców! Aha!
Kebciu, co zawiodło?
Budowałem i maców się okazało, że nie mam, przepraszam.
Nie szkodzi, tylko pytam, co zawiodło w sumie.
No macy. G G, widzowie, top sześć i Bebson zawodzi drugi gra z rzędu.
Yy... Yy...
Panie Kebabiniu!
Co tam, co tam?
Święta nam nie przypisały zbyt dobrze, bo widzisz co ma... Py!
Ja mam Spidermana.
Czyli my mamy... Mamy nic, a tu jest złoty kruk siedzi, pa! No to...
Ej, mo- zabiję go, żeby zobaczyć jaka broń.
Nie mogę. Dobra, zbierz jaką broń, żeby go pokonać chociaż. O nie, snajperkę akurat dostałem.
A, no musi trafić. Zaraz mam broń.
Dobra, nie trafiłem. A, zniknął.
Gdzie on jest, Nick? Aha.
Trafiłem, widzowie, tylko akurat zniknął, więc to nie moja wina absolutnie. Plan jest taki, że skoro <laughs> mamy najgorszą możliwą rzecz, tylko kilofy, to będziemy zbierali leczenie, będziemy zbierali ryby, skybase i wygrywamy na leczenie. Tak się dzieje, Kebciu, w dzisiejszym odcinku.
Yy, tak.
No, nie będziemy was przynudzać, pewnie padniemy za dziesięć sekund, ale trzymajcie kciuki, bo może być ciekawie. Święta, wiecie, są... Nie, co ja gadam? Koniec. Dobra, widzowie, zobaczcie, jaki mam ekwipunek potężny. Kebcio ma podobnie. I ja w ogóle wymyśliłem, że pa, co tam jest?
Bałwan!
W bałwanach możemy chodzić przecież.
Ale jest jeden przecież.
No to znajdziemy drugiego. Zresztą za mną biegnie drugi.
Aha, a, dzięki. A ja mam pytanie, co z tym Skybase'em, bo ty Skybase'em żeś chciał robić, nie?
Na razie to jestem choinką. Tam jest drugi, tam jest drugi.
Nie, ja w aucie siedzę.
Nie no, lepiej w bałwanie.
No dobra, niech ci będzie. Gdzie jest drugi?
No tam, tam, tam. Przeznaczony masz, tylko musisz iść i nie umrzeć, proszę.
Bo ja... O kurde, właśnie typy do mnie ładują.
No nie!
Ale uciekam, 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 chilluj bombę.
Ale nie możemy go we dwójkę w bałwany stać, co? Nie, wcale nie podejrzany.
Dobra, siedź, a nie ruszaj się. Ja ci, mano, przypominam, my nie mamy broni, a ty chcesz kogoś zbawanować jakoś.
Nie, nie, ja tu po prostu chcę, żeby mnie nikt nie zabił, bo ja mam dużo leczenia. Jak przeżyjemy do ostatnich stref, to się po prostu wyleczymy w strefie, tak? Dobry pomysł, dobry pomysł. Ty, jesteśmy w strefie. To miał być świąteczny challenge, a z tego wyszedł bałwan challenge. Ale w sumie czego się spodziewać po nas, Kebciu, co?
Zabili go!
Kebciu, zostaliśmy sami na duo. <laughs> Czy ja dobrze widzę, czy nie? Są nade mną.
Ja mam kciuki za ciebie.
Ty, przebieg koło mnie.
Dobrze, nie, dobrze nie jesteśmy koło siebie.
Ty. Ty, mam nadzieję, że strefa nie rozwala bałwana.
Rozwala chyba, raczej na pewno. A jestem w zonie, ale mam Big Braina w następnym. Ej, czy w tym zonie możemy wygrać na strefę? No kurde, jeszcze trzy minuty gry około zostało.
Cicho, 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 cicho. Przyszedł koło mnie typ centralnie. Oni są na tej samej górce co ja.
Jest typo za mną. O kuźwa, mać, do kampera strzela.
Nie widzę. <laughs> Ty stoisz jak debil.
Tylko do boba... Weźmy, zostaw. Pad! Pad! Z wysokości, debil! Pad z wysokości, debil! Jest na mnie, dawaj go!
Umieram, umieram!
Wychodź, biegnie, ostatni został!
Biegnę, biegnę!
Musisz kilofować go!
Biegnę, biegnę! On go gdzieś zabrał, zabrał go.
Ja pierdziel, podniosą się.
Nie, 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 podnosi.
Na mnie, na mnie, dobijam go.
Mam go, mam go, mam tego typa!
Dobijam ziomka. Uważaj, nie, nie, nie bij się tak.
Nie padłem. No jak mam się nie bić, jak on na mnie jest po prostu?
No.
Czekaj, ja go dobiję. Mam go!
Co, miał, miał coś do, do zabicia? Um, I mam te granaty, mam te granaty, może mu rzucę jakoś pod nogi.
Do za- no a co mógł mieć? Jakbyśmy zostali po prostu zabudowali dół i leczyli się w strefie, co ty na to?
A jak mu rzucę granata? Czekaj, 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 ja spróbuję mu rzucić tego granata.
No spróbuj, ale wiesz jak to się może skończyć, nie?
Rzuciłem! Spada, spada!
Ma!
Wygraliśmy! Jest! Mamy to, ja pierdzielę! Co jest? Rzuciłem grę granatem! Mam klipa! Ja pierdzielę, co to było?
Eee, wy... <laughs>
Rzuciłem! Spada, spada! Wygraliśmy! Jest! Mamy to, ja pierdzielę!
Nie spodziewałem się, że w świątecznym challenge'u wygramy tym skinem. Szczerze powiedziawszy, nawet chciałem odrzucić tą grę. Nie wiem, co tu się podziało. Pamiętajcie, wesołych świąt, wpadajcie do Kebcia, <laughs> bo to on wygrał w sumie. Wpadajcie do mnie, kodzik manoyek, kodzik kebcio, kod. No i wesołych świąt wam życzymy. A na teraz to wszystko. Trzymajcie się, pa pa!
Elo, elo i wesołych świąt!